Zadanie pierwsze. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia 3 razy 2 do potęgi setnej plus 2 do potęgi setnej jest równa. I teraz popatrzmy. Jeżeli mamy 3 razy 2 do potęgi setnej, to to jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi setnej, dodać 2 do potęgi setnej i dodać 2 do potęgi setnej. To znaczy, że jeżeli będziemy tutaj mieli 3 razy 2 do potęgi setnej plus 2 do potęgi setnej, to to jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi setnej plus 2 do potęgi setnej plus 2 do potęgi setnej i plus 2 do potęgi setnej. To oznacza, że 2 do potęgi setnej dodajemy do siebie czterokrotnie, czyli tutaj po znaku równości możemy zapisać, że uzyskujemy, czy że to jest dokładnie to samo, co 4 razy 2 do potęgi setnej. No i teraz pamiętajmy, że liczbę 4 możemy zapisać w postaci potęgi liczby 2. 4 to jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi drugiej, dlatego to wyrażenie, które mamy tutaj w tym miejscu, to jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi drugiej razy 2 do potęgi setnej. I takim sposobem my uzyskaliśmy tutaj mnożenie potęg o tych samych podstawach. Jeżeli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to znaczy, że w rezultacie w podstawie zostaje ta sama liczba, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. I uzyskujemy w związku z powyższym w rezultacie 2 do potęgi 102, czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B.